Cześć, witajcie po dłuższej przerwie. No, przez ostatni czas nie miałem za bardzo możliwości nagrywać dla Was nowych filmików, co mogliście zobaczyć też na kanale, ale dzięki wszystkim za wsparcie i też za pytania, których zadawaliście bardzo dużo, pytaliście się, co właśnie robię, dlaczego tych filmików ostatnio nie było zbyt dużo. No, mam nadzieję, że w najbliższym czasie się to zmieni, będziecie mogli oglądać nie tylko fajne rzeczy, ale też troszeczkę mnie więcej na ekranie, bo też chciałbym w ten sposób troszeczkę bardziej rozbudować kanał. No i co ostatnio robiliśmy ciekawego? No przede wszystkim testujemy najnowszą Xperię 10. Jest to telefon, który właśnie trafił na rynek, w którym ma parę ciekawych rzeczy i testujemy go dla Was, żeby zobaczyć, czy odpowiada on pozytywnie na pytanie, które zawsze zadaję, czyli czy warto go kupić. No i też możecie zobaczyć, że na zdjęciach z tym smartfonem pojawia się najnowszy Ferrari 488 GTB. No jest to samochód, no można powiedzieć, że coś pięknego. Rozpędza się w 8 sekund, ale nie do 100 km, a do 200 km na godzinę, więc możecie sobie wyobrazić, jaki to zrywny i szybki, piekielnie szybki jest sprzęt. No i to, co też wyróżnia ten samochód, to nie tylko świetnie wygląda, no oczywiście piękny, tradycyjny czerwony kolor Ferrari, no to chyba się wszystkim kojarzy Ferrari z taką krwistą czerwienią, no ale też silnik V8 o mocy 670 koni mechanicznych. No to nie tylko świetnie wygląda, ale też świetnie brzmi to auto. Jeżeli interesuje Was więcej rzeczy związanych właśnie z najnowszym modelem Ferrari, zapraszam Was na sąsiedni mój projekt, czyli na Motogaraż. No, tam znajdziecie też więcej rzeczy związanych z motoryzacją, jeżeli Was to interesuje. No i też niedługo pojawią się też filmowe recenzje, do których Was już teraz serdecznie zapraszam. Ale dzisiaj spotykam się z Wami po to, żeby troszeczkę więcej powiedzieć o tym właśnie telefonie, czyli Xperia 10. Ja już zapakowałem je do pudełka, bo będę musiał wkrótce je odesłać, ale na zdjęciach zobaczycie, jak on wygląda w praktyce, a teraz Wam powiem kilka słów o nim. Co wyróżnia ten telefon na tle konkurencji? No właśnie, no wiecie, telefonów na rynku jest mnóstwo, producentów jest mnóstwo. No Sony nam się kojarzy no pozytywnie. No ja używam dużo sprzętu Sony, więc byłem bardzo ciekawy, co zrobiło Sony z najnowszą Xperią. No i tutaj ten telefon wychodzi w dwóch wersjach. Jest to Xperia 10 i Xperia 10 Plus. Jak już doskonale wiecie, wersje Plus różnią się tym od modeli bazowych. No przede wszystkim większym ekranem, większą baterią, no i czasami zmienionymi rzeczami we flakach, więc często jest to mocniejszy procesor, lepszy aparat, czy większa wbudowana pamięć, czy też RAM. No tutaj w tym przypadku jest podobnie, ale skupiamy się na Xperia 10, bo właśnie ten telefon testujemy. No i to, co wyróżnia ten telefon, to są dwie rzeczy. Przede wszystkim jest to przedstawiciel segmentu z tak zwanej średniej półki.
I nie dlatego, że on leży w sklepie na średniej półce, żeby Wam łatwiej było go kupić, ale średnia półka, czyli to jest smartfon, który ma być taki właściwie można powiedzieć na każdą kieszeń. Czyli jeżeli chcecie najnowsze rozwiązania techniczne, ale nie chcecie za to zapłacić zbyt wielu pieniędzy, to właśnie średnia półka jest takim kompromisem między właśnie ceną a jakością urządzenia. Czyli ma on być fajny, ale nie zrujnować przy tym waszej kieszeni. No i jaka jest Xperia 10? To, co ją wyróżnia na tle konkurencji, to przede wszystkim nietypowy format ekranu. 21:9 to jest format Xperia 10 i no, co to znaczy 21:9? No to jest format, w jakim wyświetla się w nim obraz. Oczywiście tradycyjnie trzymamy smartfona w pionie, ale zauważcie, jak oglądacie na przykład filmy czy gracie. Najwygodniej jest wtedy robić to w poziomie. I 21:9 jest to tak zwany format kinowy. Jest to format, w którym projektory w kinach wyświetlają obraz na ekranie przed Wami. I większość filmów, które są właśnie tworzone, no są stworzone z myślą o widowni w kinie, więc 21:9 to jest taki naturalny ich format. Dzięki czemu oglądacie w kinie dokładnie w ten sposób film, w jaki jego twórca chciał Wam go pokazać, więc nie ma tu żadnego skalowania, robienia kwadratów, prostokątów z tego, tylko jest to tak zwane 1 do 1, tak jak ma być. No i Sony Xperia wymyśliła coś takiego, że też tak zrobią. No i wyświetlacz w Sony Xperia ma 6 cali i wyświetla obraz właśnie w formacie 21:9. No, oznacza to, że wszystkie filmy, które chcecie oglądać, będą wyglądały w niej znakomicie. Mamy też tutaj między innymi w ramach rozszerzenia nakładki Sony możemy wybrać, czy chcemy sobie doinstalować na przykład Netflixa i Netflix wspiera oczywiście ten format, więc już wszystkie produkcje Netflixowe możecie sobie zobaczyć właśnie w takim formacie. Wygląda to bardzo ciekawie. Oczywiście możecie też oglądać YouTube'a i możecie wpisać sobie na YouTubie chociażby jakikolwiek nazwa i ten format 21:9. Wtedy zobaczycie filmy dedykowane właśnie pod ten format. Część już jest automatycznie rozszerzana, ale też możecie sobie oczywiście na tym telefonie pograć. No i w przypadku gier jeszcze nie wszyscy producenci gier zastosowali tak zwaną responsywność, czyli nie dostosowują się niektóre gry, więc pojawia się tak zwany letterbox, czyli czarny pasek z jednej strony ekranu, z drugiej strony ekranu. Oczywiście możecie sobie tak samo jak i filmy, jak i inne elementy nieobsługujące tego formatu szczypnąć, żeby powiększyć, ale pamiętajcie, że jak macie tutaj paseczki czarnej, czarnej, szczypniecie ekran, no to góra i dół Wam ucieknie, a mogą tam być szczegóły, na którym Wam zależy i no nie chcielibyście ich jednak pominąć. Co jest też fajne w Xperia 10, no dzięki temu nietypowemu formatowi możecie też skupić się na multitaskingu. To jest bardzo przydatne dla osób, które na smartfonie no nie tylko grają, nie tylko oglądają filmy, ale czasami coś muszą zrobić i chcecie przepisać jakieś notatki z jednego miejsca na drugą, no to nic prostszego, po prostu dzielicie sobie ekran dzięki też dedykowanemu rozwiązaniu Sony I sobie tutaj już z jednej strony i z drugiej strony pracujecie, przepisujecie, zaznaczacie, czy robicie co chcecie. Jest to ułatwione właśnie na takim szerokokątnym ekranie. No i też warto wspomnieć o tym, że no, jest to rozwiązanie ogólnie, ten format ekranu, pod osoby, które lubią oglądać filmy. Więc jeżeli wybieracie się gdzieś w podróż, jedziecie gdzieś pociągiem, samolotem, no to jest to rozwiązanie bardzo spoko. I tutaj wystarczy słuchaweczki na uszy nałożyć, odpalić sobie telefon i naprawdę bardzo fajnie się na tym telefonie ogląda filmy. Natomiast oczywiście poza tym Ferrari, które widzieliście na zdjęciach, ja zabrałem ten telefon również na taką krótką wycieczkę majówkową w góry. No i tutaj jest też taka fajna rzecz, mianowicie miałem ze sobą swój podstawowy sprzęt, czyli Sony A7 Mark III, no ale tutaj też skupiłem się i zdecydowałem całkowicie zaufać Xperia 10. No i w ogóle nie wciągałem swojego aparatu, a skupiłem się na robieniu zdjęć i filmików testowych właśnie przy użyciu tylko i wyłącznie tego smartfona. No i możecie efekty zobaczyć w recenzji na blogu, tam macie przykładowe zdjęcia. Natomiast tutaj już podsumuję, jak to wszystko wygląda już po obejrzeniu na komputerze. No powiem Wam tak, zdjęcia, które robiłem, robiłem w formacie 21:9, czyli tak jak wyświetlacz pokazuje natywnie obraz, ale też tradycyjnie 16:9 i 1:1, czyli dedykowany format dla Instagrama. Natomiast filmy robiłem w 4K, w 21:9 formacie, w 16:9, no i także w HD, Full HD dokładnie, bo Full HD mamy stabilizację obrazu i też opcję nagrywania w już większej ilości klatek na sekundę, żeby tworzyć zwolnione tempo. Jak to wszystko wygląda w praktyce? Jeżeli chodzi o zdjęcia, aparat korzysta z funkcji Steady Shot. Jest to rozwiązanie znane chociażby z kamer czy z aparatów Sony. No jest to bardzo fajna stabilizacja obrazu i w tym smartfonie działa też świetnie. No i tutaj testowałem między innymi robiąc zdjęcia z ręki, pływając po Dunajcu na promie, no nie na promie, tylko na tym takim ich śmiesznym lokalnej tratwie. I no, były takie miejsca, gdzie ten nurt był bardziej żwawy, gdzie nas trochę zarzucało, gdzie chlapała po nas woda. No i generalnie ta ręka latała jak u osoby chorej na Parkinsona albo u osoby w podeszłym wieku. No i przyznam szczerze, że generalnie wszystkie zdjęcia wyszły ostre. Byłem zaskoczony, bo na co dzień używam już dwuletniego Samsunga A5 2017. No i generalnie jak tylko brakuje odrobiny światła, na przykład robiąc zdjęcia we wnętrzu, no to samo naciśnięcie spustu migawki powoduje, że telefon już dostaje takich drgań, że no, część zdjęć jest po prostu do kosza i to zawsze mnie to irytowało. Natomiast no, Steady Shot w Soniaczu sprawdza się bardzo fajnie, byłem zadowolony z tego. No i warto wspomnieć, że zdjęcia, już tak porównując 21:9, wyglądają świetnie, świetnie na smartfonie, fajnie na Facebooku. Natomiast myślę, czy ja bym wybrał w ogóle Sony Xperia 10?
No, czy poleciłbym Wam przede wszystkim Sony Xperia 10? Myślę, że jest to temat, nad którym warto byłoby troszeczkę pomyśleć, bo Sony Xperia 10 to jest całkiem w porządku telefon, działa szybko, jest lekki, ma kilka fajnych rozwiązań, które uprzyjemniają z niego korzystanie. Format 21:9 no, sprawdza się świetnie, po prostu jest genialny do oglądania filmów. Sprawdza się fajnie w multitaskingu, czasami w grach, no jeszcze niektóre gry tego nie obsługują, więc pojawiają się czarne letterboxy, albo niektóre nawet się nie uruchomią, ale to się z pewnością zmieni, bo to jest kwestia responsywności i no ja jako programista wiem, że no to jest generalnie kilka linijek kodu, żeby dopisać, żeby chociażby dogadać się z Unity. Natomiast czy ja bym wybrał ten telefon? No myślę, że no ja potrzebuję takiego dosyć uniwersalnego kombajna, czyli urządzenia, które sprawdzi się w każdej sytuacji, żebym po prostu nie musiał mieć 30 obiektywów, 30 telefonów do różnych rzeczy dedykowanych różnym rzeczom. Od tego mam właśnie aparat. Natomiast ja bym się zastanowił nad wersją Xperia 10 Plus. Mamy tam nieco większy ekran, mamy tam mocniejszy i szybszy procesor, mamy lepszy aparat, no i przede wszystkim większą baterię, no bo tutaj Sony, sorry, ale no to jest troszeczkę mało jak na tak duży ekran i zachęcanie użytkowników do oglądania filmów, no bo poza telefonem będziemy musieli zabrać ze sobą też powerbanka, żeby na bieżąco ten telefon ładować, więc druga rzecz to też jak ten telefon wypada na tle konkurencji. Słuchajcie, ten telefon, Xperia 10, średnia półka cenowa, to i tak wydatek rzędu 1300 zł. To nie jest mało. To nie jest mało, zwłaszcza że konkurencja, która ma mocniejsze aparaty, mocniejsze baterie, no kosztuje 800-900 zł. I tutaj już warto się zastanowić, czy te rzeczy, które wymieniłem wcześniej, czy na tyle zastąpią Wam właśnie baterię i lepszy aparat, żeby właśnie zdecydować się na Sony Xperia 10. No musicie się tutaj dobrze zastanowić, zwłaszcza że polecana przeze mnie wersja Plus, większa, no jest nie tylko większa i mocniejsza, ale też droższa, kilkaset złotych, dokładnie o 300 złotych, więc tutaj już trzeba się poważnie zastanowić, czy trzeba wydawać dwa razy tyle za telefon, który no, generalnie jest troszeczkę słabszy od konkurencji. No i tutaj myślę, że trzeba się nad tym zastanowić i myślę, że byłby to całkiem fajny, całkiem spoko wybór, jeżeli by on kosztował około 700-800 zł. Wtedy naprawdę był to telefon godny polecenia. No i myślę, że możecie poczekać albo na premierę już najnowszej Xperii, która właśnie wchodzi na rynek, albo pomyśleć nad wersją OnePlus, albo po prostu poczekać, aż ten telefon nieznacznie stanieje, bo jak wejdzie nowy model na rynek, to te z pewnością troszeczkę potanieją i wtedy naprawdę będzie to ciekawy wybór dla Was i będzie można się już tym telefonem troszeczkę dłużej pobawić i na dłużej z nim zostać. Jeżeli chcecie zobaczyć Więcej zdjęć tego telefonu, zdjęcia, jakie ten telefon robi, zapraszam Was na bloga JMIN, w linku poniżej pod filmikiem zobaczycie sobie bezpośredniego linka, dzięki czemu nie musicie tego szukać w Google, ani też na blogu, bo już pewnie gdzieś ten materiał mógł spaść. Zapraszam Was na tego linka, jeżeli chcecie zobaczyć więcej odnośnie samego Ferrari, które Wam pokazywałem wcześniej, to zapraszam na Motogaraż, znajdziecie tam recenzję ciekawych samochodów, ale też fajnych poradników parę związanych z motoryzacją. No i co? Do zobaczenia. Mam też kilka nowych, fajnych rzeczy do recenzji, ale to zobaczycie już w kolejnych filmikach, więc do usłyszenia i pozdrawiam Was serdecznie.